Kamil. Halo, dzień dobry.
Witam, witam.
E, dzwonię w sprawie paralotni, to jest aktualne?
E, tak, tak. Ale jak jest możliwość, ja, e, ja jutro dzwonię, teraz nie mogę rozmawiać.
Jutro dopiero?
Tak, tak.
A co pan teraz robi? Seks pan uprawia, czy pan se konia wali?
No spierdalaj.
Sam spierdalaj, chamie. No. No i się rozłączył. Dziękuję, do widzenia.
trzydzieści złotych.
Dzwonię, widzowie, dalej.
Robalku, zadzwoń do mojego kolegi Kuby i zapytaj się.
Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzwonię w sprawie paralotni, to jest aktualne?
Dzień dobry, aktualny.
A pan mi powie, ten samolot, co jest na trzecim zdjęciu, to też jest na sprzedaż?
Nie, samolot nie jest na sprzedaż.
To jest tylko ta paralotnia, tak? Za pięć tysięcy dziewięćset, tak?
Tylko paralotnia. Dokładnie.
A papiery wszystko pan ma na tą paralotnię?
Tak, oczywiście.
A, dobrze. Pan mi powie, jaka jest maksymalna wysokość, żeby się wznieść na niej?
Na paralotni?
Tak, na tej paralotni konkretnej.
Dopóki, dopóki pan będzie oddychał, to się pan może wznosić i paliwa panu starczy.
Aha, no dobrze. Kiedy można przyjechać po nią, po tą paralotnię?
A skąd pan chce przyjechać?
E, z Warszawy.
No, z Warszawy to nawet nie musi pan jechać, mogę ją jutro wziąć do pracy. Ja w Warszawie akurat pracuję w Ursusie, więc możemy się jakoś umówić.
Aha, ja na Woli mieszkam, ja na Woli mieszkam.
To nie jest problem.
Aha, no dobrze. A pan mi powie, jak to się mówi, ile pan na niej latał lat? Czy ona ile ma lat ta, ta? Ile czasu używana była ta paralotnia?
Musi pan zerknąć. Ja tam, ja nie pamiętam ile, ile ona ma, około siedemdziesiąt godzin na lotu według mnie.
Aha. A pan mi powie, jak się lata tą paralotnią i się wzniesie, to można sobie w powietrzu na przykład ten, jak to się mówi, konia sobie walić i się na ludzi spuszczać?
Można się nawet zesrać, jak się ktoś chce.
<laughs> A pan tak robił kiedyś, że pan se latał i się zesrał?
No pewnie. Brałem jak, jak najęty.
<laughs> Dobra, to ja nie chcę tego, na razie.
Spierdalaj.
Sam spierdalaj! <laughs> Tego typa od prawo jazdy. To, to, to jest chyba jakiś inny niż ten, co wczoraj. To, to jest jakiś inny niż ten, co wczoraj. Halo, dzień dobry. Halo. Chciałem się na prawo jazdy zapisać. Ha.
Aha, e, to momencik.
Ha.
E, ale to e, o tej porze? <laughs>
No tak, bo dopiero pracę skończyłem i od razu po pracy zadzwoniłem.
Aha. Dobra, e, wie pan co? E, biuro będzie czynne. E, dzisiaj jest, e, dzisiaj jest wtorek, nie?
Aha. Aha. No tak, wtorek jest, no.
O, także dzisiaj było biuro czynne, aha, no nie, dzisiaj nie było, bo no, się w czwartek o pół do czwartej, jakby pan był tam na tym.
W czwartek?
Tak.
No dobrze, pasuje. A pan mi powie, bo jak przyjdę do tego biura, to ile gotówki mam zabrać ze sobą?
Wie pan co, bo w ogóle to trzeba zacząć od wyrobienia sobie P K K.
A ja już mam.
Wie pan coś? A ma już pan P K K.
Tak.
A testy jak tam? Będzie pan zdawał w Bielsku normalnie pierwsze? Ten egzamin teoretyczny?
Tak. Tak.
Tak?
Tak.
Miki z A.
Ale, ale jeszcze pan nie zdał, nie?
Nie, bo ja nie byłem jeszcze na prawo jazdy nigdy.
<laughs> Dobra, bo to będzie tak wyglądać w takim układzie, jak pan ma P K K, że y, wpisowe, cały kurs kosztuje teraz u mnie trzy tysiące dwieście. Na wszystkie te wpłaty można sobie przelew zrobić na konto, albo też gotówkę można mieć i wystawiam z kasy fiskalnej paragon, potwierdzenie.
Aha. No dobra.
Y, natomiast takie wpisowe to jest właśnie y, około tysiąca złotych i dostaje pan w tym momencie.
Nie, to ja od razu przyniosę te trzy dwieście w czwartek wtedy.
No niekoniecznie. <laughs> No. W każdym razie dostanie pan książkę, płytkę. My teraz końcem sierpnia prawdopodobnie będzie właśnie nowa grupa.
Ale jaką płytę z filmami jakimiś?
Tak, z testami i książkę. Ta płytka się aktualizuje przez trzy miesiące i jak pan tą płytkę opanuje, to można się właśnie będzie zapisać już, mając to P K K na egzamin teoretyczny do Bielska.
Aha. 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 Czyli w czwartek wtedy przyjść do pana, tak?
Tak, tak.
A mam jeszcze pytanie.
W momencie jak pan ma, jak ma, jak pan ma teraz P K K, to jakby pan umiał za dwa dni te testy, to już się pan może zapisać za dwa dni. I w momencie jak, jak, jak zda pan te testy w Bielsku, tam już, czyli połowa prawa jazdy w kieszeni będzie, no to y, wtedy rozpoczynamy jazdę.
Aha. Aha. Aha.
No i jeszcze tylko u nas pan będzie miał z pierwszej pomocy zajęcia, no, także to tyle.
Aha. Aha. A mam pytanie jeszcze do pana.
No.
E, Jak w czwartek tam przyjdę do pana, do tego biura, e, to to pan sam tam będzie, czy ktoś jeszcze tam będzie?
E, Wie pan co, mnie nie będzie, bo ja dopiero przyjadę w sobotę, właściwie w piątek wieczorem, ale dopiero od soboty będę dostępny.
Aha. A to się nie śpieszy, to może poczekamy, aż pan będzie.
Natomiast żona, żona,
Co, co pan na to?
nie, żona będzie, niech pan tam podejdzie.
Aha. A będę mógł tej żonie cipkę wylizać w tym gabinecie?
No, A, ale to jak to ty mówisz?
No cipeczkę bym jej wylizał w tym gabinecie.
No ale a kto ty jesteś w ogóle? Jak ty się do mnie odnosisz?
Jarek, ja na prawo jazdy się chciałem zapisać.
Który Jarek?
Jarek Małe Markowski. Z Bielska. Ja w blokach mieszkam, na blokowiskach. Jestem napalony seksualnie. <laughs> Rozłączył się. Dobra. Ty, dzwoni ktoś do mnie.
Halo.
Teksu. Dwa złote.
Halo?
Halo.
Halo, z kim rozmawiam?
Czemu pan do mnie wydzwania?
Bo pan dzwonił w sprawie paralotni do mnie wcześniej.
No i pan się rozłączył.
Ale chce pan ją w końcu kupić, czy nie?
No tak.
No to na kiedy byśmy się mogli spotkać?
No ale we Warszawie, tak?
Tak.
No to jutro.
O której godzinie by panu pasowało?
O szesnastej.
Dobrze. To pan by przyjechał?
Cipozgredek. Dwa złote.
Jeszcze raz?
Pan by przyjechał?
No ja jestem we Warszawie, na tym, na Ochocie.
Dobra.
Tak jak coś, to pan pisze es em esy i wtedy będziemy w kon...
Ja mogę, ja mogę do pana przyjechać w sumie.
No to jak pan będzie na Ochocie, to pan zadzwoni i ja wtedy się skontaktuję.
Dobra.
Dobra.
Komenda Miejska Policji z Morzyc. Dwa złote.
Ej, dziwny był ten typ.
Dzień dobry Pat.
Halo, dzień dobry. Halo.
Słucham.
Ja telefonuję w sprawie kleju, to jest aktualne ten klej?
Nie.
Nieaktualne.
Nie.
Kurde. A jakiś inny pani ma do szkoły taki szkolny klej?
Nie, już nie, niestety.
Aha. A lubi pani używać korków analnych? Dobra. Po klej do protez. Klej do protez. Antywirus z wirusem, no tak. Ja się nie dam. W... Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dzwonię, dzwonię w sprawie kleju do protez, to jest aktualne?
Mokotruko. Pięć złotych. Pewnie na Pornhuba Robalku, pozdro dla ciebie szefie.
Bo cicho pana słychać, halo.
Słyszę, słyszę, słucham pana.
Ale ja cicho pana słyszę, może pan przybliżyć yy, mikrofon do buzi?
Tak, słucham.
Kurde, słabo pana słychać coś.
Słucham, słucham pana.
Yy, jestem zainteresowany tym klejem do protez.
Tak, który?
Yy, za dziewięć pięćdziesiąt trzy sztuki.
Mhm.
Z Niemiec jest napisane, że one są.
No tak, z Niemiec.
A pan mi powie, yy, kiedy można przyjechać po te kleje?
A jak przyjechać? Gdzie?
No do pana po te, po te kleje.
Ale po co pan chce przyjechać?
No odebrać i zapłacić na miejscu.
Nie ma takiego.
A, tylko wysyłka, tak?
Tylko wysyłka.
A pan mi powie, można tym klejem żonie cipkę zakleić? Dobrze. To kiedy pan by mi to wysłał?
Czarek. Dwa złote.
No jak kasę pan płaci, to wyślę.
Ogladasz.
A to na Blika wysłać panu, czy gdzie?
Można na blika.
Na ten numer, co teraz dzwonię, tak?
Dokładnie.
To ile tam za trzy sztuki wysłać tego, za ten klej?
Mogę nie umie pan liczyć? trzy razy dziewięć pięćdziesiąt.
No a przesyłka darmowa?
Nie, nie darmowa. Każdy wieczór darmowa.
No to za ile przesyłka?
piętnaście złotych.
Czyli piętnaście plus trzy razy dziewięć pięćdziesiąt, tak?
No, matematyki nie oszukamy.
To ile jest razem?
No nie wiem, musi pan policzyć.
A co pan matematyki nie umie, że pan nie może powiedzieć mi?
No nie, musi pan sam policzyć.
A, od głupców nie kupuję, na razie.
Odpałuj się, frajerze.
Sam się pałuj, frajerze. <laughs> Pałuj się, frajerze. <laughs> Wyjebkę typu blik mi chciał zrobić. Mówi, żebym wysłał kurwa kasę najpierw. Chuja, paczka by nie doszła. Wkręcę ją.
Halo?
Halo, dzień dobry, pani Kamila?
Tak?
E, pani tu do mnie dzwoniła rano w sprawie fotowoltaiki, że można u mnie założyć.
Do pana dzwoniłam rano dzisiaj?
No tak o dziewiątej?
No raczej nie dzwoniłam do pana. Nie wydaje mi się.
Nie no, ja powiedziałem, że po pracy zadzwonię i właśnie teraz odzwaniam.
No to nie, do mnie na pewno pan nie dzwonił, bo ja się już tym zajmuję.
Ale nie, to pani do mnie dzwoniła i pani się przedstawiła, że, że pani...
Nie, to tym bardziej, to nie, to ja dzisiaj do nikogo nie dzwoniłam, proszę pana.
Że pani Kamila i że mogę fotowoltaikę założyć. Taki miałem telefon rano.
Nie, to na pewno nie.
Ale to pani się zajmuje tym, bo bym chciał założyć.
Nie, nie, to, to dalej. Mogę numer dalej podać.
To pani może w es em esie wysłać?
Mhm.
Aha. A obciągnie mi pani kutasa mojego wielkiego?
I z kim ja w ogóle mówię, bo ktoś za to w łeb dostanie.
<laughs> Nie poznałaś mnie po głosie?
Nie?
Jarek.
Jaki Jarek?
Jarek łowca dziurek, szparek, o, mogę ci dziurk, mogę ci dziurkę spenetrować.
Kurwa.
No. No i elegancki telefon. Wyśmienity, że tak powiem. I tak naprawdę Ryszard i Halina nie istnieje.
Tak, słucham?
Ha- Halo, dzień dobry.
Dobra.
Dzwonię w sprawie młotka, to jest aktualne?
Nie, sprzedane.
Kurde. A ma pan jeszcze, pani jeszcze coś na sprzedaż?
Nie, nie mam. Do widzenia.
A tu taki samochód Eugeniusz jest napisane. <laughs> Samochód Eugeniusz. <laughs> A ona mówi, że ona już nic nie ma na sprzedaż. W chuja sobie leci. Ładnie sobie w chuja wali. Zamiast się przyznać, że ma jeszcze pełno rzeczy, to ona se w chuja wali, ty. Ale jaja. Kurwa, nie wierzę w te telefony dzisiaj. Ale i tak było ten.
Halo.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie młotka ciesielskiego, to jest aktualne z O L X-a?
Tak, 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 aktualne.
Kiedy można po ten młotek przyjechać?
Ehm, a to jutro nie bardzo, pojutrze, wieczorem.
Pojutrze, tak?
Tak, tak, wieczorem pojutrze.
A będę mógł ten młotek przetestować na miejscu?
No oczywiście.
Bo ogólnie pan by swoje stopy wyjął, ja bym panu tym młotkiem stopy poubijał na schabowe. I, I później w bułce w jajku pa, pana stopy obtoczył i usmażył i zjadł.
Okej, spoko. Okej. Wszystko? Coś jeszcze, czy już nie?
I pan by był bez, bez stóp, a ja bym się najadł pana stopami.
Coś jeszcze?
No i bym zjadł więcej pana ciała, jakby pan pozwolił.
Jeszcze coś potrzebne? Jeszcze panu coś potrzebne?
No bym chciał obciągnąć panu.
Dobra, to na razie.
A pan ma dużego czy małego? Dobra. Rozłączył się.